Witam, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie oto nowe taksóweczki w Polish Car Driving. Ogólnie to nie wiem, czy widzieliście, ale była bardzo duża sprzeczka na serwerze Discord P C D, że po prostu Amax nie dał tych taksówek i tak dalej i generalnie to te małe kidy ciągle wmawiały, że mają być te taksówki. No i ostatecznie stało tak, że Amax się nie wyrobił, na co nie jestem zły, a rozumiem to. I dał, dali nam pierwszą część taksówek, gdzie jest między innymi Uber, Bolt i tak dalej. No, czyli ta pierwsza. W drugiej części, najpewniej w drugim tygodniu, później za tydzień będzie druga część taksówek, czyli te standardowe z taksometrami. W takim razie my wsiadamy do furki i czekamy na jakieś zlecenie. W tym czasie sobie polecimy. O, no i już mamy do Sławna, musimy jechać. Tutaj mamy. No to nie wiem, jakby tu stanąć. Dobra. Ja wam mogę podesłać, ja wam wezmę tutaj po... albo nie. Dobra, bo będzie... No więc wsiadajcie. Tym razem nie muszę pomagać wam. I mamy jechać do Ruska. Was coś boli. Dobra, to żeby było legalnie, będziemy robić roleplaya. To żeby było legalnie, pojedziemy sobie legalnie. Mądre, prawda? Dobrze. W takim razie, generalnie to ja to nagrywam o dwudziestej trzeciej cztery, ale już nie zwracajmy na to uwagi, okej? Jutro szkoła, nie będę miał czasu. Były bardzo duże sprzeczki o te naprawdę pojazdy, znaczy, Boże, jestem jakiś dziwny. O te pojazdy, no Jezus, jestem głupi. O ten update, ponieważ Amax pierw miał dać ósmego marca o godzinie dwudziestej drugiej taksówki. Się okazało, że była taka sprzeczka, że zablokowano kanał polski. Później dowiedzieliśmy się, że będzie dopiero dziewiątego marca o piętnastej piętnaście lub piętnastej, coś pomiędzy. Wyda- no i że wydadzą nam tylko pierwszą część taksówek, czyli te nowsze taksówki typu Uber, Bolt i tak dalej. W takim razie za tydzień możemy się spodziewać tych normalnych taksówek. Oczywiście, jak mi się chci- będzie chciało ruszyć tyłek, to ja wam oczywiście, oczywiście, oczywiście dam spoilery z tego. Jak w ogóle jakikolwiek będę miał, bo nie jestem content creatorem, jak między innymi Diamentowy, na którego kanał zapraszam. Dobrze, więc my wyjeżdżamy już z Grzybna. Albo wiecie co, moi drodzy? I że jestem praktycznie sam na serwerze, to polecimy sobie szybciej, okej? Błagam was, nie dawajcie mi bana, po prostu nie chcę tych trzech pasażerów przewozić pięć lat, okej? No. Dobrze, w takim razie co? Sprzeczki były, sprzeczki były, ale wreszcie nam pan szanowny Amax wydał. Oczywiście to nie było, to nie były słowa, które mają wkurzyć, ani nic złego mówić, bo to mają być słowa, że lubię Amaxa za to, że nam poświęca czasu. Dosłownie. Up-, update w P C D. Plus osiemdziesiąt procent do czasu Amaxa, plus osiemdziesiąt pięć procent do pytań, kiedy taksi.
No. Ale fajnie jedzie, przy-, fajnie się jeździ pod prąd, przyznajcie, nie? <laughs> A jak się czujecie z tym, że ja wróciłem wreszcie na, na, na kanał? Zapraszam. Ty, panowie z tyłu, jak się czujecie, że jeszcze sto dwadzieścia na godzinę w terenie zabudowanym? No, też się cieszę. Dzisiaj tak naprawdę dwudziesta trzecia wróciłem od babci, mówię, dobra, spróbuję wejść do tego P C D, ogarnąłem się do szkoły, wchodzimy do P C D, szybko kupujemy autko, ulepszamy je w Bolta, idziemy testować. Więc pędzimy sto czterdzieści na godzinę i spróbujemy dotrzeć jak najszybciej możemy do Ruska. Już podaj, że jesteśmy w tych krupach, tak, krupy, no widzicie. Ale naprawdę nie, nie, zda-, nie patrzcie na to, jak jeździ, dobra? Po prostu nie chcę tego, żeby to trwało pięć minut albo osiem minut, jak to niektórzy chcą youtuberzy, ponieważ oni chcą reklamy, no ale ja reklam nie mam, to nie będę przedłużał filmów, żeby było jak najszybciej, pozytywne komentarze, lajki i to wszystko. Dobra, ja was nie zanudzę, już robię wam timelapsa. <clears throat> Dobra, jesteśmy już na rondzie, czyli bardzo niedaleko. Mamy jechać do Ruska piętnaście, czyli to będzie gdzieś niedaleko bodajże. Dobra. W ogóle jak zobaczyłem ten update, to patrzę, to tu teraz wszędzie N P C-ty chodzą, nie? Jakby każdy był w transicie. Masakra, co nie? Matko święta! No to jak mogę ocenić? Taka szybka traska, jak się jedzie w szybko, to naprawdę można szybko zarobić hajs. Dobra, dobra, już, wyciszę to. Więc jakby to ocenić? Ta praca, praca nie jest najgorsza, jak się jest na prywatnym serwerze, można bardzo szybko jeździć, dzięki czemu zgarnie się szybko forsę. Polecam przetestować, jak nie testowaliście. Dziękuję za oglądanie, miłego dnia, wieczoru, u mnie wieczoru. Dobranoc lub dobrego dnia.